Posiadanie psa w Iranie jest nielegalne. Jeśli wyprowadzisz swojego czworonoga w Iranie, policja ma takie prawo, żeby zastrzelić do twojego psa, żeby dać ci karę grzywną albo i dać ci baty na plecach, chłostę może policja ci dać na plecach. Ja się nazywam Michał Rezazadeh, jestem Irańczykiem, który od 8 lat mieszka w Polsce i ostatnimi czasy czytam wasze wiadomości, w których prosicie mnie o weryfikację tychże informacji. Tak, to są informacje prawdziwe, niestety. Iran jest takim krajem, który zakazuje zwierzęta, posiadanie zwierząt domowych. Posiadanie zwierząt domowych w Iranie jest bardzo źle widziane i od zawsze tak było, to znaczy od zawsze, od 79 roku, gdyż rewolucja islamska w Iranie zaczęła się, rozpowszechniła się jak wirus, to od tamtego czasu islamskie zasady zostały wprowadzone do Iranu i w islamie zwierzęta są bardzo źle widziane. W Polsce słyszałem taki mit, że koty są mile widziane w Iranie, a psy nie, ale muszę tutaj zaprzeczyć tę informację, ponieważ ja nigdy z czymś takim nie spotkałem w Iranie, z takim mitem albo z taką informacją nie spotkałem się nigdy w Iranie, bo ponoć ktoś powiedział, że Mahomet, gdy się modlił, coś tam, coś tam z kotami, kot, że był miły dla kota, ale był niemiły dla psa. Ja nie słyszałem tego w Iranie. To są polskie informacje, które są błędne bardzo często, jak z polskich mediów słyszymy. Ale ja jako Irańczyk nie słyszałem tych informacji w Iranie. Natomiast to, że wyprowadzenie zwierząt jest nielegalne, to nie rząd irański, ale samorządy irańskie, czyli w miastach irańskich te wyprowadzenie zwierząt stało się to zaczęło się pierwszy raz chyba w 2009 albo 2011 roku, gdyż w Teheranie wtedy ten zakaz został wprowadzony. Oczywiście to nie oznacza, że ludzie nie mają zwierząt. Wiecie, w poprzednich odcinkach opowiadałem, jak wygląda życie codzienne w Iranie i jak wiele zakazów istnieje w Iranie. Na przykład kobiety też muszą nosić chustę na głowach, alkohol jest zakazany, nie znajdzie się alkoholu w ogóle w Iranie, czyli imprezy koedukacyjne są nielegalne. Chłopaki i dziewczyny do końca liceum są w szkołach jednopłciowych, więc nigdy nie mają prawa się spotykać, albo trzymać się za rękę, albo w ogóle być razem pod jednym dachem. Więc wszystkie te zakazy istniały zawsze, ale to nie oznacza, że ludzie nie robią tego. Posiadanie psa, jak i zdejmowanie chusty, jak i posiadanie chłopaka, dziewczyny, jak i imprezy z alkoholem, jak i imprezy koedukacyjne.
Jest powodem albo takim bardziej manifestem człowieka, otwartego człowieka w Iranie, żeby pokazać, że jest takim buntownikiem, jest takim dobrym buntownikiem, który nie zgadza się na absurdalne prawo, które jest narzucone przez rządy religijne na niego jako obywatela świeckiego. Natomiast to, że teraz zaostrzyli bardziej te prawa i spowodowali, że prowadzenie tych zwierząt rzeczywiście jest dużym zagrożeniem dla ich <laughs> zdrowia, czyli dla zdrowia tych zwierząt, to jest naszym tematem i naszym powodem do zmartwienia. Oczywiście, jak zawsze, jak coś się dzieje w Iranie, ja zaczynam się martwić i wy też się martwicie, ale jak w poprzednich materiałach, kiedy o irańskich kobietach mówiłem, pamiętam, jak bardzo było, jaki był ruch, ale wydaje mi się, że <laughs> ruch o zwierzętach jest jednak mocniejszy i bawi mnie to, bo nikt w sprawach irańskich kobiet nie pisał do mnie tyle i nie wysyłał mi tylu artykułów, co w sprawie zwierząt teraz piszecie do mnie. To znaczy, bardzo miłe, że dbacie o zwierzętach i dbamy, wszyscy dbamy o zwierzętach i chcemy, żeby zwierzęta dobrze się miały, ale irańskie kobiety też nie mają się lepiej, szczerze powiedziawszy, ponieważ nie mogą się ubrać tak, jak same chcą wybrać, tak? Posiadanie psa w Iranie jedynie jest legalne, jeśli psa, teraz mówimy o psa, bo takie prawo jest o psach bardziej niż o kotach, bo nikt nie wychodzi z kotem na szelkach. To znaczy w Europie chodzimy, ale w Iranie to jest bardzo niepopularne i bardzo to jest no niepowszechny widok. Poza tym dużo jest bezdomnych kotów w Iranie, które są karmione przez ludzi, tak jak w Turcji. Ale i tak koty i psy zawsze są kojarzone ze zwierzętami, które są nie w domu, ale na ulicach i na wsiach bardziej. Argumentem tego irańskiego rządu było to, że istnienie zwierząt i psów na ulicach Iranu powoduje zagrożenie dla zdrowia publicznego, dla wygody publiki i dla pokoju publicznego w Iranie. Czyli ludzie będą zaniepokojeni, jeśli zobaczą psa. To prawda, islamskie osoby, czyli ci ludzie, którzy wierzą w islam i uznają, że zwierzęta są zakazane i nieczyste, jeśli dotkną albo napotkają zwierzęta i w jakikolwiek sposób oni albo ich ubrania dotkną tego zwierzaka, to oni nie będą mogli się modlić później, więc to jest ten problem i ta ich obawa w sprawie tego, że zdrowie publicznego, wydaje mi się, że o to może im chodzić. Nie za bardzo rozumiem, jaki jest problem w myciu się potem, bo żeby się móc się modlić, to trzeba tak zrobić takie rytualne mycie swoich rąk i swojej twarzy i ta część swojej stopy. Trzeba umyć, żeby, czyli przednia część swojej stopy trzeba umyć, żeby móc się modlić. Więc ja nie rozumiem za bardzo, jaki jest problem w tym, żeby ponownie się modlić, ponownie tak się obmyć i potem iść się modlić. Jeśli tak bardzo chce się modlić, to niech ludzie tak robią, ale łatwiejsze ewidentnie dla rządu było to, żeby, to znaczy dla samorządów, bo tak jak powiedziałem, to że tyle udało mi się przeczytać, wydobyć z irańskich źródeł, a uwierzcie mi, że <laughs> znalezienie informacji w irańskich źródłach nie jest łatwe. I że samorządy wprowadziły ten zakaz i jakby ich argumentem był porządek publiczny, że chcą zrobić porządek publiczny, żeby nie było główien psów na ulicach i to znaczy akurat to by się, żeby nie było główien psów na ulicach, to by Polsce też się przydało, ale no nie aż tak radykalna wersja to, co wprowadził Iran. Wprowadziły irańskie miasta, czyli zupełnie zakaz zwierząt, nawet w reklamach na przykład, to co nie mogą, one od 2010 roku zwierzęta nie mogą wystąpić nawet w reklamach irańskich. To co jest absurdalne, ponieważ zwierzęta są naszym, skoro je jemy, one są częścią naszego życia i tak. Więc dlaczego nie mamy się zaprzyjaźnić z tymi, z którymi możemy zaprzyjaźnić, z tymi, które reagują na przykład na nasze wołanie albo istnieją w naszej codzienności.
Otóż Iran chce zakazać to wszystko, ponieważ to jest niezgodne z islamem i no, cele tak naprawdę posiadania zwierząt w Iranie jedynie są, jak to się mówi, uzasadnione wtedy, kiedy zwierzę istnieje z powodu pasterstwa, czyli jeśli ktoś jest pasterzem, to może mieć zwierzę, może mieć psa, który chroni jego zwierzęta, które mają być zjedzone. No właśnie tam, <laughs> jeśli chodzi o praw zwierząt, to jest absurdalne w ogóle, nic zadowalającego nie ma, bo jeśli istnieje pies, to ten pies jest wtedy, obecność tego psa jest jedynie uzasadniona, jeśli jest to pies pasterza, albo jest to pies, z którym ktoś idzie na polowanie, czyli ma chronić jakby tego właściciela jakoś, albo jeśli to jest pies, który jest w domu z ogrodem i ma zapewnić bezpieczeństwo tego domu i domowników. I jedynie posiadanie psa w tych akcjach są legalne, jest legalne. Smutne, smutne bardzo zakaz i niestety prawdziwe. Pisaliście bardzo dużo wiadomości do mnie i prosiliście o weryfikację tych informacji i oto macie właśnie to, co ja wydobyłem z tych źródeł irańskich i trzeba się przyznać jednak, że w irańskich mediach wcale o tym się nie mówi tak bardzo, jak w zachodnich mediach się mówi. I to jest właśnie ciekawe dla mnie, bo Irańczycy zupełnie mają inne problemy teraz i tak jak powiedziałem, Irańczycy obecnie martwią się swoimi prawami bardziej niż, bo ich prawa bardziej są nieuszanowane w codziennym życiu niż prawa ich zwierząt. Ale tak jak powiedziałem, posiadanie psa jest aktem buntu też dla Irańczyków i dla wielu Irańczyków i Iranek, ponieważ pokazuje to, że Irańczycy stoją w przeciwieństwie tego, co rząd chce od nich. Więc akurat w tej sprawie to jest taki ruch, który jest do przodu i coraz bardziej się rozpowszechnia, posiadanie zwierząt. W mojej rodzinie w Iranie kilka osób ma zwierzęta, ma koty i psy, ale oni mają też ogród, więc jakoś to uzasadnia, jakby nie muszą wyprowadzić tych zwierząt na miasto, bo mieszkają na wsi. Więc i zwierzęta akurat przychodzą im do mieszkania też przychodzą, więc No to jest takie europejskie podejście, które oni mają właśnie w Iranie do zwierząt, bo zazwyczaj w Iranie zwierząt się nie wpuszcza do mieszkania, bo uważa się ich za nieczyste. No i w mieszkaniu chodzi się bez butów. To też jest takim celem, że jeśli zwierzę może bez butów chodzić na ulicach albo gdzieś na ziemi i wyjść do mieszkania, to dlaczego ludzie mają to zdejmować? Trochę, no to jest takie pytanie, które nie wiem, jak to uzasadnić w sumie. Ale to już są moje przemyślenia. To było właśnie dzisiejszy materiał o tym, co wy chcieliście, żebym wam opowiedział. Niestety nie zmienię tego stąd i nikt nie zmieni tego tak o. To musi przez bardzo dużo czasu przejść, żeby Irańczycy dopiero poczuli i rozpoznali, że rzeczywiście zwierzęta da się lubić i da się się zaprzyjaźnić z nimi. A oni, ci ludzie, którzy rządzą w Iranie, niestety mają serca z kamieni i nie rozumieją tego. Ale i nie rozumieją wielu innych rzeczy, więc które bardziej mnie bolą niż to. Więc dziękuję Wam za oglądanie tego materiału i do następnego. Ciao.